Dzień dobry Państwu. Teraz będą specjalne życzenia dla pana jubilata Adriana Wojciechowskiego od przyjaciół Team Relax Kebab Radzymin. Drogi panie Adziu, z okazji trzydziestych urodzin życzymy Ci wymarzonej podróży z panem Wojtkiem do Afryki, czyli ze mną. W Afryce to byłem na zaproszenie, wziąłem udział w nowym filmie Małgorzaty Szumowskiej, Michała Englerta, All Inclusive. Ten film będzie miał premierę pierwszego czerwca na festiwalu w Krakowie, a to, co nagrywałem w internecie, to było poza filmem, to było tak dla beki, mam nadzieję z przymrużeniem oka, ale bardzo chętnie, jak będzie okazja, to bym wziął Cię do naszej ekipy, gdzie w końcu będziesz mógł być sobą i gratis przejażdżka na wielbłądzie, oczywiście, że tak. Szczęścia z Martą i w niedalekim czasie wesela, na którym zagrają imprezę, bo bardzo chętnie zagram. Dobrej formy na siłowni i pokonania psa w walce jeden na jednego. Kasy jak Pablo Escobar i fryzury Pershinga. Zjedzenia w trzydzieści minut metrowego kebaba u Alibaby. Dużo zdrowia, bo już nie trzymasz się tak jak kiedyś. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że spotkam się na jakiejś imprezie, jakieś piwo obalimy, pobawimy się i gdzieś melanż jakiś wspólny będzie. Życzę Ci wszystkiego najlepszego z okazji trzydziestki. Trzymaj się, cześć, do zobaczenia. Oczywiście mam nadzieję na weselu, nie tylko na jakiejś imprezie.